Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj chciałbym poruszyć bardzo istotny z mojego punktu widzenia temat. To jest taki, iż w mojej ocenie warto płacić swoje zobowiązania publiczno-prawne w terminie. W szczególności odnoszę to również do sytuacji, która panuje obecnie, ponieważ, no jak wiemy, jest szereg zakazów i ograniczeń w przemieszczaniu się, w, we wspólnych kontaktach towarzyskich, w organizacji różnych zgromadzeń, za co grożą nam sankcje w postaci mandatów karnych kredytowanych. <clears throat> I teraz tak, mandatu takiego, jeżeli już przyjęliśmy i, i podpisaliśmy otrzymany przez funkcjonariusza kompetentnej służby mandat karny kredytowany, jesteśmy zobowiązani w terminie siedmiu dni na spłatę takiego otrzymanego, otrzymanego mandatu. Stąd jego nazwa, mandat karny kredytowany. Tyczy się to oczywiście osób, które posiadają stały meldunek, natomiast osoby, które nie posiadają meldunku, zobowiązane są na miejscu uregulować zobowiązanie z tytułu mandatu gotówką. I teraz tak, zdarzają się różne sytuacje, czasami nie mamy pieniędzy, czasami po prostu nie chcemy zapłacić, czasami zapomnimy. I w tym momencie zaczynamy już podchodzić pod normy tak zwanej ustawy o postępowaniu egzekucyjnym w administracji. Postępowanie egzekucyjne jest to de facto przymusowe ściągnięcie od nas zaległości. Może być to mandat, może być to podatek, to szereg, szereg należności publicznoprawnych, które podlegają reżimowi tego aktu prawnego. Natomiast moją dzisiejszą wypowiedź, jak gdyby nie będę tutaj omawiał postępowania egzekucyjnego, to może kiedy indziej, bo to jest temat bardzo obszerny. Jest mała liczba publikacji na ten temat. Myślę, że temat jest bardzo ciekawy. Natomiast chciałbym się dzisiaj skupić na istocie i wyjaśnieniu problemu, dlaczego w mojej ocenie jednak warto te mandaty płacić w terminie. Otóż, no, tak jak mówiłem na początku, możemy dostać, nie wiem, możemy dostać mandat na przykład za to, że, że nie nosimy maski. No możemy, podlega to pod, pod, pod normy, żeby otrzymać za to mandat. Możemy się zgromadzić gdzieś w dużej liczbie osób. Za dużo nas będzie w jednym miejscu, będziemy za blisko siebie. No, funkcjonariusze, jak gdyby to jest ich dowolność w tym momencie, zgodnie z przepisami prawa, żeby nakładać na nas mandaty.
Ale jeżeli już zostanie na nas ten mandat nałożony i ten mandat podpiszemy, to miejmy świadomość jednego. W tej chwili, jeżeli chodzi o mandaty karne kredytowane, poza tym, że nie płacimy odsetek, bazujemy na jeszcze aktualnej ustawie o postępowaniu egzekucyjnym w administracji, gdzie de facto do, do kwoty mandatu dochodzą nam tak zwane koszty egzekucyjne. I teraz tak, jak to wygląda? Przykładowo nie zapłaciliśmy mandatu karnego, więc po tym terminie siedmiu dni, kiedy, kiedy mamy obowiązek uregulować ten mandat, wierzyciel powinien przysłać nam tak zwane upomnienie. Teraz tak, koszt tego upomnienia na chwilę obecną to jest jedenaście złotych sześćdziesiąt groszy. Przykładowo otrzymaliśmy mandat w wysokości stu złotych, przyjdzie nam upomnienie, no to już do tych stu złotych dochodzi nam tak zwana kwota kosztów upomnienia, czyli to jedenaście sześćdziesiąt. I teraz tak, na chwilę obecną, zgodnie z reżimem obecnie panującej ustawy o postępowaniu egzekucyjnym, tutaj sobie tak pozwolę taki przykład zaprezentować. Otrzymaliśmy mandat w wysokości stu złotych, do tego dochodzą koszty jedenaście sześćdziesiąt. No my powiedzmy otrzymaliśmy to upomnienie, nie regulujemy tego dalej. I taki mandat w postaci już tytułu wykonawczego, to znaczy no, zaległość z tytułu mandatu w postaci tytułu wykonawczego trafia do właściwego organu egzekucyjnego. Już skupmy się w tym momencie na mandatach nakładanych przez policję. I co się dzieje dalej? I dalej tak, yy, przypominam, organ egzekucyjny nie ma obowiązku już nam wysyłać żadnych zawiadomień, żadnych przypomnień, no chociaż niektóre organy tak robią, ale, ale przypominam, nie ma obowiązku. Natomiast organ egzekucyjny przykładowo dokonuje zajęcia naszego wynagrodzenia za pracę, ponieważ podejrzał tam pracownik w systemie, że, że jesteśmy zatrudnieni, zarabiamy więcej niż, niż minimalną pensję krajową. Powiedzmy, no, zarabiamy trzy i pół tysiąca brutto. I teraz tak, od y, zajęcia wynagrodzenia za pracę, ja sobie tutaj patrzę w swoją, swoje notatki, koszty egzekucyjne wynoszą cztery procent na chwilę obecną. Czyli tak, y, mamy sto złotych zaległości należności głównej, czyli tego mandatu, do tego dochodzą cztery złote kosztów egzekucyjnych, to jest tak zwana opłata egzekucyjna z tytułu zajęcia wynagrodzenia za pracę. Do tego dochodzi jeszcze jeden procent, jeden procent należności głównej, nie mniej niż złoty czterdzieści tak zwanej opłaty manipulacyjnej. To jest, co to jest opłata manipulacyjna? To jest taka jak gdyby opłata mająca zrekompensować wszelkie wydatki z obsługą tego tytułu wykonawczego, który wszedł do organu egzekucyjnego. I teraz tak, podsumowując, jeszcze raz po kolei lecę według rozpiski. sto złotych mamy należności głównej, pięć złotych czterdzieści groszy mamy tak zwanych kosztów egzekucyjnych, w tym opłatę manipulacyjną, jedenaście złotych sześćdziesiąt groszy koszty upomnienia, czyli razem do wyegzekwowania jest kwota sto siedemnaście złotych. I zawiadomienie na tą kwotę zostanie wysłane do naszego pracodawcy, no i plus oczywiście do nas wraz z odpisem tytułu wykonawczego, jeżeli nie został nam wcześniej w jakiś sposób doręczony. Czyli generalnie przepłacamy na tym całym interesie, zapominając, nie chcąc, nie wnikam już czemu, przepłacamy siedemnaście złotych, czyli no, troszkę więcej jak paczka papierosów, więc no, to uważam, że to jest jeszcze, jeszcze kwota do przeżycia i, i nie są to wielkie pieniądze. Natomiast tak, tutaj mam ustawę. <clears throat> Jakie zmiany czekają nas, jeżeli chodzi o koszty egzekucyjne od dnia dwudziestego lutego dwudziestego pierwszego, dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku? Przede wszystkim tak. Pierwsze, opłata manipulacyjna nie będzie już wynosiła minimalna złoty czterdzieści, a ogólnie jeden procent należności głównej, tylko w przypadku wszczęcia egzekucji opłata ulega pod, wynosi sto złotych. sto złotych. Czyli nie złoty czterdzieści, tylko sto złotych. I teraz tak, idziemy dalej. Jakie będą koszty egzekucyjne? Koszty egzekucyjne będą wynosiły dziesięć procent. Tak, czyli w tym momencie zróbmy sobie symulację według, według nowej zasady, które wejdą w lutym przyszłego roku. Czyli tak, znowu sumujemy mandat karny w wysokości nieuregulowanej stu złotych. Do tego dochodzi opłata manipulacyjna kolejne sto złotych. Do tego dochodzą koszty egzekucyjne dziesięć procent ze stu złotych, czyli dziesięć złotych. I do tego dochodzi koszty upomnienia jedenaście sześćdziesiąt. Podsumowując, do wyegzekwowania jest dwieście dwadzieścia jeden złotych sześćdziesiąt groszy. Teraz porównajmy.
Poprzednio mieliśmy sto siedemnaście złotych do potrącenia z naszej wypłaty, a po nowemu mamy dwieście dwadzieścia jeden złotych sześćdziesiąt groszy. Mandaty są w różnych wysokościach, od pięćdziesięciu powiedzmy do pięciuset złotych. Dlatego myślę, że warto się zastanowić, szczególnie, że z uwagi na, <clears throat> oczywiście ja wam tego nie życzę sobie też nie, żeby otrzymywać mandaty karne, natomiast y, zmierzam do tego, że w obecnej sytuacji no, na pewno, na pewno wzrosła liczba nakładanych mandatów karnych i, i, i ponieważ organ, który się zajmuje, jest wierzycielem, y, wierzycielem y, tych zaległości, no myślę, że z uwagi na ilość tak naprawdę zabierze się, zabierze się do pracy gdzieś, myślę, pod koniec roku, czyli właśnie w tym momencie gdzieś, myślę, okolicach grudzień, styczeń do organów egzekucyjnych, no, czyli mówiąc, mówiąc w skrócie urzędów skarbowych właściwych dla nas, no, wpłyną tytuły wykonawcze i, i te zaległości będą już egzekwowane według, według nowych przepisów. Także, także miejcie to na uwadze. W wolnej chwili chętnie tutaj zrobię taki filmik instruktażowy, co to jest postępowanie egzekucyjne, na czym to polega, jakie mamy środki ochrony. Tylko, no mówię, no nie będzie to instruktaż jak nie płacić, bo ja jak najbardziej zachęcam do płacenia w terminie wszelkich zaległości, czy to publicznoprawnych, czy cywilnoprawnych. Natomiast tak jak, tak jak powiedziałem wcześniej, po prostu chcę Was wszystkich przestrzec, co będziemy mieli od lutego i naprawdę dostać mandat w wysokości stu złotych. Mamy pełne prawo, jeżeli nie mamy w chwili, w chwili obecnej, na moment otrzymania mandatu nie mamy środków finansowych. W mojej ocenie nawet warto zwrócić się z prośbą o rozłożenie zaległości na raty, a nie udawać, że, że nie ma tego, no bo to, no mówię, w tym momencie mamy sto złotych, a, a w razie czego według nowych przepisów zamiast siedemnastu obecnych jesteśmy do tyłu sto dwadzieścia jeden złotych sześćdziesiąt groszy, czyli ponad drugie tyle. Myślę, że nie warto i się nie opłaca. Dziękuję bardzo.